Cześć, tu Antek, Mama.
Antek i jego mama.
Słuchajcie, dzisiaj dla was specjalny odcinek. Antoś, no.
Jedziemy do kuchni, bierzemy traktor Joskina i jedziemy do kuchni z dynią.
Dobra.
I wycinamy.
Patrzcie się, jaki Antek ma sprzęt. Wideł, co do niego bardziej pasuje, topór czy widły?
Mi bardziej pasuje to.
Widły to na gospodarkę akurat.
<laughs>
<laughs> To co, Antek? Odkładaj swoje rekwizyty, zostajesz w czapeczce?
Tak.
No dobra. Antoś był ostatnio na wyprawie. Oj, podjeżdżamy. W sklepie rolniczym dostali z Justyną opaski bezpieczeństwa. Nie, Antek?
Ja też mam teraz.
No, Antoś przywłaszczył sobie jeszcze Justyny opaskę. Co, Antek, zaczepiasz? No. Co? Udaje się, czy nie? Udaje się. Ciekawe, czy nam ta dynka wejdzie. Będziemy zaraz jechać na pole dyniowe, ale wiecie co? Mamy problem. Wyhodowaliśmy tylko jedną dynię. Co, Antoś? Za mało nawozu dałeś. Oj, nie przejedź mnie. Oj, oj, oj. Zaraz nam dynkę rozwali. Do dwóch rąk musisz wziąć. I tak. Tak chcesz ją dać?
Tak.
A może ją damy tak bardziej leżąco, co? Tak, o. Wejdzie? Aż nam borty poszły na bok.
Co?
Dobra, Antoś będzie.
Ciężko mu.
Ciężko mu? No, ta dynia trochę waży, nie? <laughs> Ale jak skrętne, nie? Co się stało?
Trochę musiałem mu pomóc.
Odczepił się sam zaczep?
Nie, no bo ja chciałem mu pomóc i się odczepił.
Aha. A wyciągnąłeś ten nasz gwóźdź programu?
Nie, samo się wyciągnęło wtedy.
Pomóc ci?
Tak.
Dobra.
Ty trzymaj. Ja wkładam.
Ty wkładaj.
Czekaj. No już.
Włożyłeś? No ja zapinam. O rany. Oj, źle zapięliśmy.
O nie!
To może, Antoś, ty zrobisz sam.
Jeszcze raz, teraz.
Będzie najlepiej.
Nie. Czekaj, ty trzymaj przyczepę, ja daję gwóźdź, dobra?
No dobra. Poczekaj, jeszcze tutaj się przesunąć, żeby przytrzymać traktor.
Dobra, już.
Już? Na pewno?
Tak.
O, teraz może.
I teraz musimy to jeszcze, bo to jest dodatkowe.
Tylko żebyś zaczepu nie wyrwał. Dobra. Dobra, cofnij teraz, żebyś mógł skręcić. O, aż dęba stanął. Widziałeś to? Widziałem? <laughs> Uch, ale ma obciążenie. Dobra, dajesz.
A miałeś do kuchni jechać.
No nie.
Ma napęd na tył?
Nie.
Na przód?
Nie.
A gdzie ma napęd?
Na tyle.
No to, czyli na tył. Dobra. To my tutaj przygotujemy i będziemy wycinać, nie?
Co?
Na razie. Narysowaliśmy pierwszy tutaj szkic naszej dyni. Mamy trochę zepsuty statyw, dlatego będziemy to tak pokazywać po troszeczkę, nie Antek? I co, zaczynamy? Co będziemy robić?
Musimy dostać się do środka.
Jak się dostaniemy?
Musimy to wyciąć.
No, czym?
Nożem.
Siekierą twoją, plastikową.
Nożem, nożem,
I widelcem.
nożem, prawda?
No, nożem, a czym będziemy wyciągać środek?
Chwila,
Łyżką taką, nie? Chyba najlepiej. Dobra, to zaczynamy. Cześć, dynko!
To.
Słuchajcie, może nam się uda coś wyciąć. Później najwyżej ją umyjemy, co, Antek? Nie ma naszego najsilniejszego człowieka w domu. Kto to jest?
Tata.
No tak. O, coś idzie. Najlepiej to wiertarką, nie? Co? <laughs> Taką wiertareczką taką małą.
Co?
Co? O, uwaga. Zobacz, czy otworzysz. Co to jest, Antek?
To jest pestki dyni.
Antoś, odkrycie roku. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, oj, oj, oj. <laughs> Co było w dyni, Antoś?
No.
W dyni co jest?
Chciałem.
Pestki dyni. <laughs> Teraz ten środek musimy wyciągnąć, dobra?
Mhm.
Pomożesz mi?
Tak.
Co ty tam wyciągasz? Czy dynia wpadła?
Tutaj można
Dobra, ja nie wiem.
A tu mamy
Możesz tak ręką wziąć.
Jak mi się uda same pestki, to już.
Co weź?
W samym dole.
No,
Nie. A może mama weźmiemy tą dynię i wysypiemy tam.
o, dobry pomysł.
Co?
Dobry pomysł.
Będziemy.
To się coś ubrudzić. To się ubrudzić. Na co by się ubrudzić?
No to weźmy do
No, dawaj. Dobra, ja się nie będę. To nic nie da, że
Nie, a co tak damy do środka?
Tak, tak.
Nie.
Wsadzimy do piekarnika, żeby się upiekł.
Nie.
Tej dyni.
Nie.
Tak.
Nie.
Będzie wspaniały dalej.
Nie.
Tak. Ale my tutaj mamy teraz straszne czarownice i czarowników. Gdzie ta moja mała czarownica? Cześć! Założyć?
No i co mam przecinać?
O, uwaga! Justynka jednak nie chce. Patrzcie się, wycięliśmy. Może nie jest najpiękniejsza, ale nasza. O, Antoś toporem przecina. Mama ma założyć? Jest, udało się! Co to, Justynka, jest? Co tutaj jest? Co to jest, Justysia? Uuu, uuu, tak? Uuu. Dobra, Antek, dawaj. Osobno dynię. Tą wyciętą na Joskina dajesz. Zostaw już ten topór. Lecimy. Testować. Klapkę daj. No i tutaj jeszcze co? Światełko.
Hmm?
To mama. Ogień nie dla dzieci. To dawaj. Na przyczepę i jedź. <clears throat> No. Oj.
Chyba muszę chyba trochę podnieść.
No, chyba musi. A teraz co? Podnosi się dalej? Dęba staje czy nie?
Tak.
A? O, rzeczywiście. Wjechał na mnie. Jedziemy tutaj do łazienki. Zrobimy noc. Dajesz, Antoś.
Muszę to jest
Justynka, idziesz z nami? Chodź, zobaczysz. Chodź. Jedziemy, jedziemy.
Mama Justynka się chyba trochę boi tej lalki.
Chodź, Justysiu. Chodź, z nami będziesz. Wjeżdżaj, Antoś. O, Jezuniu. Dobra. No to Justyna poczeka na nas. Dobra, musisz wyciągnąć teraz. Teraz. Przepraszam.
A mogę tym akcjonem zaświecić światło, żeby też było widać.
Dawaj. Tu? Czy na podłodze może?
Może na podłodze.
No to dawaj na podłogę. No dawaj na podłogę tę dynię.
Tylko chcę to dać, tą pokrywkę.
No ty kombinujesz. Jak koń pod górę. Dobra. Tu.
Dawaj. Tu musimy. Otwieraj pokrywę. Mama zapali. Uch! Prawie mnie przypaliło.
Czekaj, idę zgasić światło. Justyna.
Ej, co wy tu robicie, dzieci?
Chciałem wejść.
No, to jeszcze wyłączcie ten, zamknijcie drzwi.
Idę zamknąć.
I uwaga, testujemy naszą dynię. Zobaczymy, jak wygląda. Justynka, co? Fajnie? Wow, co to jest?
Zobacz. Zaświeciłem dodatkowe światło.
Plus jeszcze światła. W czym?
Akcjon.
Akson. Co to jest? Ale dynia, nie? Uuu. Uuu. Jak nas straszy. Uuu. A wy jak spędzacie Halloween? Co? Antoś, co będziesz robił jeszcze w Halloween? A Justynka, co będziesz robić w Halloween?
Zacząć się chyba przebrać. Muszę się przebrać.
Aha. O, fajnie nam wyszło?
Tak.
Jesteś zadowolony z efektów naszej pracy? O, Antoś kocioł będzie jakiś tam, pewnie miksturę czarodziejską gotową. No to dobra, żegnamy się z wami wszystkimi.
Cześć.
Życzymy wam miłego dnia. Pa, pa!
Cześć. Pa.
Pa, pa!
Pa, pa.